Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Włoch. Birra dello Stretto La Rossa. Tre Lupoli birra speciale di puro malto. Prodotte distribuita di Birrificio Messina. Czyli wygląda na to, że jest z Messyny na Sycylii. 6,2% alkoholu. W składnikach jest woda, słód jęczmienny i chmiel. I jest też osad, który trzeba traktować jako naturalny. Nie to, żebym znał włoski, w żadnym wypadku domyślam się. Kapsel ładny, taki z piętnastką i z kłosikiem. Tylko nie wiem, do czego ta piętnastka się odnosi. Niestety wszystko jest po włosku. Także mówię, tylko się domyślam. A butelka 330. No i mamy ten czerwony lager. No taka miedziana barwa jest, zamglone. Piana nieduża, bardzo szybko opadająca, lekko wchodząca w takie bardziej żółtawe kolory. No dobra, no to spróbujmy. Sporo takich chlebowych nut, ale właśnie takiego trochę ciemnego chleba, przypalona skórka od chleba, nieco przypalonego karmelu, trochę ziołowych nut, lekkie cytrusy, suszone owoce. Sporo się tu dzieje. <laughs> No jest odrobina paloności takiej. No okej, okej. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Pełne, <clears throat> treściwe, Średnie do wysokiego nasycenie. I te smaki, no, korespondują z aromatami. Jest bardzo podobnie. Jest przypalana skórka od chleba. Trochę paloności, niedużo. Taka owocowość jest. Nieco cytrusów. Jest też goryczka. I ona jest taka trochę palona, trochę ziołowa. No się troszkę później wbija, ale całość jest niesamowicie pijalna, przyjemna, może właśnie przez tą owocowość. 6,2% alkoholu, ale go nie czuć. Ani nie ma jakiegoś rozgrzewania w przełyku, ani nie ma nut alkoholowych. Dobrze zrobione piwo. Fajne, trochę mocniejsze, ale bardzo słodowe. O, tak to można, słodowe, przyjemne, z ciekawymi smakami, aromatami. Tu się dużo dzieje. Fajne, przyjemne. Ja lubię takie piwa, <laughs> także mi się bardzo podoba. No i mam nadzieję, że ta recenzja też się Wam podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Byłoby miło. No i wasze zdrowie. Chin, chin.